W sobotnie południe Gładczyn w gminie Zatory zamienił się w arenę rodzinnej przygody. Na terenie operacji Paintball zjawili się mali i duzi, by sprawdzić się w strzelankach, w których, według organizatorów, w ruch pójdzie aż sto tysięcy kulek. Kolorowe wybuchy farby, radość dzieci i widok rodziców biegających po polu paintballowym stworzyły niezwykłą atmosferę integracji. Za całe zamieszanie odpowiada świeżo zawiązane koło gospodyń i gospodarzy wiejskich Sami Swoi. Choć funkcjonuje zaledwie kilkanaście miesięcy, już udowadnia, że potrafi mobilizować lokalną społeczność. Członkowie koła podkreślają, że Dzień Rodziny to dopiero początek kalendarza wydarzeń, które mają ożywić wieś i zintegrować pokolenia. Obok pola paintballowego kusiły stoiska gastronomiczne, gdzie gospodynie serwowały swoje dania. Panowie z koła stali przy grillu, pilnując idealnie wypieczonych karkówek i kiełbasek. Zapachy unosiły się po całej okolicy, przyciągając kolejnych gości i budując sąsiedzką, piknikową atmosferę.